Weszliście w mecz dzisiaj bardzo dobrze. Właściwie w 10 minut strzeliliście 3 gole i wydawało się przez pewien moment, że jest po wszystkim i nagle w ciągu trochę powyżej minuty tracicie 2 gole. Co tam się wydarzyło?
No, dwa błędy w defensywie, tak, przy prostym wyprowadzeniu, zamiast sobie spokojnie zagrać z bramkarzem i puścić piłkę dalej. Robimy dwa głupie błędy, ale najważniejsze, że się na nich szybko uczymy i dalej już mecz był przez nas kontrolowany, myślę, więc...
Przed końcem pierwszej połowy udało wam się faktycznie wbić jedną bramkę i trochę uspokoić wszystko. Co sobie powiedzieliście w przerwie?
Nie no, powiedzieliśmy sobie, że panowie trzeba się złapać za przysłowiowe jaja i po prostu ich docisnąć. Chłopaki młodzi, wybiegani, na początku trochę było ciężko, ale dobrze się mecz dla nas rozpoczął, bramka chyba w 6 sekundzie. No a później już doszliśmy do gry, oni trochę siedli. Myślę, że wyglądało to w miarę okej z naszej strony.
Zaskoczyli was czymś też? No bo tak jak mówisz, młodzi, wy dużo bardziej doświadczeni. Było coś, czego się po nich nie spodziewaliście, a to pokazali dzisiaj?
Myślę, że jedyne, co nas najbardziej zaskoczyła, to ta pierwsza bramka, którą wpakowaliśmy od razu. I później staraliśmy się już, tak jak powiedziałem, ten mecz kontrolować. Zaskoczyli nas na pewno wybieganiem. Tutaj nie wiedzieliśmy, że aż tak będą biegać, także, ale daliśmy radę.
W tej drugiej połowie też łatwo nie było, bo no, mieliście przewagę, widać było też, że kontrolujecie mecz, no ale nie chciało wpaść. Musieliście aż 17 minut czekać na to, żeby znowu cieszyć się z gola.
No to prawda, brakło nam trochę szczęścia. Każdy z nas miał praktycznie setkę, no ale nie udało się, a oni gdzieś tam coraz bardziej nas naciskali, ale w końcu ta bramka wpadła, także konsekwencja i się udało.
Od początku sezonu halowego macie 4 zwycięstwa z rzędu. Myślisz, że jest taka szansa, żeby cały sezon bez porażki utrzymać?
Myślę, że jest to możliwe. Życzę naszym przyszłym przeciwnikom powodzenia, bo na pewno z nami nie będą mieli łatwo.